Cześć kochani, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i w tle możecie słyszeć singapurską burzę. Jestem ciekawa, czy to słychać. Posłuchajmy. Wczoraj jak siedziałam na kanapie, piękne słoneczko, godzina 13 i nagle, no i przychodzi Darni i coś tam sobie gadamy i nagle normalnie jak wybuch, nie? I miałam wrażenie, że wszystko się zatrzęsło i mówię, ty, no chyba piorun walnął w ogóle, nie wiem, w nasz budynek albo gdzieś obok. Ale Darni mówi, nie, może gdzieś tutaj blisko, po prostu ta burza jest. Powiem wam, że singapurskie burze są tak nagłe, tak głośne, że pamiętam jak kilka lat temu byłam pierwszy raz i doświadczyłam pierwszy raz takiej burzy, to byłam w ciężkim szoku, myślałam, że coś się złego dzieje, no nie? Wiecie, miałam jakiś taki lęk. Teraz już się trochę przyzwyczaiłam, ale nie zmienia to faktu, że jeżeli jest taki nagły, ja to zawsze mówię, że po prostu to jak wybuch, nie? Jest taki nagły dźwięk, to po prostu ja aż cała podskakuję, nie? I aż normalnie ciary mam na całym ciele. Więc, no ale wiecie, bo tu jest pogoda tak, że jest w kratkę, nie? Raz jest mega słońce i wiecie, nie da się żyć, a potem nadal jest ciężko, jeśli chodzi o temperaturę, bo zawsze jest tutaj gorąco. Nawet jak jest taka ulewa, to nie robi się za bardzo chłodniej. Najniższa, słuchajcie to, najniższą temperaturą właściwie, jaką chyba odnotowano w Singapurze w ostatnich latach, to jest 24 stopnie. I słuchajcie, jak jest na przykład 26 stopni, bo na przykład pada cały tydzień, jak jest 26 stopni, słuchajcie, Singapurczycy ubierają kurtki, znaczy wiecie, takie, jakby to się powiedziało, wiatrówki, takie cienkie kurtki albo bluzy. To jest sezon wtedy na bluzy, ale to tylko według nich jest sezon na bluzy, bo ja bym nie dała rady, jest po prostu za gorąco, bo to jest, wiecie co, bo tu pogoda jest taka, że jest po prostu tak mokro, nie? Jest tak wilgotno, że wychodzisz, wiesz, wychodzisz na przykład z klimatyzowanego pomieszczenia, więc jakby, wiesz, wszędzie masz sucho, ale wychodzisz na zewnątrz i po prostu, nie wiem, w 3 minuty już czujesz po prostu na ciele taką warstwę tej wilgoci po prostu, nie? Więc w zależności od tego, gdzie się najbardziej pocisz, no to tam też najbardziej będziesz odczuwał, ale na całym ciele i tak poczujesz. To jest tak jak wejście do sauny, nie? Albo ja zawsze też to porównuję do tego, jak na przykład jak się wchodzi na basen, to zawsze przechodząc przez drzwi jest taka jakby fala gorąca, takiego wilgotnego gorąca na was tak uderza. To jest właśnie, to jest to uczucie tutaj pogody przez cały czas, jeżeli mogę to wam zobrazować, jak ktoś nie był z was w Singapurze. I w ogóle to nie jest tematem odcinka, ale po prostu akurat tak kliknęłam play, to mocno uderzyła burza, czy nie wiem jak to nazwać, Więc ten temat pogody mi się gdzieś nasunął, ale jak chcecie wiedzieć więcej o takich rzeczach typowo właśnie o życiu w Singapurze, o pogodzie, o jakichś zwyczajach czy coś, to dajcie mi znać. Teraz się zbliża chiński Nowy Rok i powiem wam szczerze, że od pierwszego dnia, jak przyjeżdżam do Singapuru, planowałam nagrać o chińskim Nowym Roku i nigdy mi się nie udało, więc trzymajcie kciuki, że w tym roku mi się udało, bo zawsze mi się wydawało, że mam za małą wiedzę, żeby coś przedstawić i tak dalej, ale uważam, że jak przedstawię po prostu to, co wiem, i nawet powiem, że nie wiem, jak coś robią, ale wydaje mi się, że robią tak, to myślę, że też będzie dobrze oddać to, co ja czuję. A jeżeli ktoś będzie chciał przeżyć chiński Nowy Rok w Singapurze, to zapraszam oczywiście. <laughs> Może nie do mnie, bo chiński Nowy Rok to się spędza z rodziną. No chyba, że jesteście moją rodziną, to zapraszam. O, słyszycie, cały czas burza. No, ale chyba nie pada jeszcze deszcz, a w ogóle teraz się szykuję, bo idziemy się spotkać z Darniego mamą. No, więc muszę zrobić sobie makijaż, piję sobie kawkę. Mamy dzisiaj niedzielę. No, ale mam nadzieję, że na długo nie idziemy, bo że tylko zjemy i wracamy, bo słuchajcie, dzisiaj Darni... Nie, nie powiem wam. Nie powiem wam, co chcę nagrać, bo zaspoileruję. Ale coś ze śpiewaniem i coś, myślę, sentymentalnego dla wielu z was. Więc mam nadzieję, że wpadniecie. No i to będzie pewnie na Instagramie. Pewnie też rzucę jako shortsy, bo w ogóle nie wiem, czy zauważyliście, też rzucałam shortsy ostatnimi czasy właśnie jak śpiewam, bo w tym roku mam postanowienie, żeby rozwinąć się w śpiewie i starać się śpiewać codziennie, ćwiczyć, szukać jakichś takich ciekawych barw w moim głosie, bo jest on dosyć, że tak powiem, obszerny. <laughs> Ma dużo zakamarków z ciekawymi barwami, więc mam nadzieję, że uda mi się w tym roku spełnić jakieś takie moje marzenia, jeśli chodzi o śpiewanie. Nie mówię tu o wielkiej karierze muzycznej, tylko bardziej o takiej osobistej satysfakcji z tego, że śpiewam poprawnie, że lubię swój głos i że na przykład chciałabym przebić barierę tego, że przestaję się wstydzić śpiewać przy ludziach, bo dopiero po 5 latach przebiłam barierę nie wstydzenia się przed Darnim, więc wyobraźcie sobie, jak to długo u mnie trwało. Ale po prostu ja szczerze wam powiem, że po bombsite a bardzo się zblokowałam, jeśli chodzi o śpiewanie, bo wszystkie komentarze typu, wiecie, że autotune i tak dalej, po prostu brałam sobie do serca wtedy i no, wiecie, na psychę mi to siadło na długie, długie lata, bo ja też te 7 lat temu byłam, teraz też jestem mega wrażliwa, ale wtedy byłam taka po prostu jeszcze bardziej delikatna niż jestem. Taki kurde byłam taka, no, jak tak zwany płatek śniegu, jak to teraz się mówi o wrażliwej młodzieży, to ja byłam dokładnie taka. Teraz też jestem bardzo wrażliwa, delikatna, ale jakoś chyba już ten bombsite już przetrawiłam i jest okej i na przykład jak ktoś by pisał o jakimś autotune i tak dalej, to już i tak już teraz się tym nie przejmuję z tego względu, że też wiem, jak powstaje muzyka I wiem, no już nawet nie chcę się na ten temat rozwijać, ale nie o tym jest dzisiejszy odcinek. Dzisiaj w ogóle chciałam opowiedzieć taki w sumie dosyć krótki może temat, ale wiecie co, bo ogólnie Singapur jest znany, już ostatnio mówiłam w którymś odcinku, że jest znany z tego, że wiecie, ludzie tutaj no dużo, dużo zarabiają, że ogólnie życie jest drogie. W tym roku, słuchajcie, jak wygrywacie jakieś konkursy, to wiecie, jaki Singapur wygrał konkurs w tym roku? Najdroższe miasto na świecie, więc Singapurczycy wcale się tym nie cieszą. Nie jest to żaden powód do zadowolenia. Jednym plusem mieszkania w drogim kraju i zarabiania w drogim kraju jest to, że gdziekolwiek indziej jedziesz, to czujesz, że jest wow, jak tanio. Więc jest to dosyć przyjemne uczucie. Choć uważam, że na przykład jak teraz ostatnio byliśmy we wrześniu w Polsce, to uważam, że w Polsce też jest dosyć drogo, bo na przykład jeżeli sobie porównam do tego, jak byliśmy teraz w Tajlandii, no to w ogóle... Słyszycie? Jak byliśmy teraz w Tajlandii, to w ogóle tam jest tak tanio, że naprawdę w Tajlandii jest taniej niż w Polsce. Więc jeżeli marzą wam się jakieś super wakacje i nie wiecie, gdzie lecieć, to naprawdę ja szczerze polecam Tajlandię. Bo tak, okej, za przelot zapłacicie pewnie około 3000, myślę, w dwie strony, ale potem, sorry, ale pobyt w pięciogwiazdkowym hotelu za 350 zł za dobę, czy tam 400, no to coś wiesz, coś z tymi cenami jest inaczej. My jak byliśmy w Warszawie, spaliśmy przez pierwsze dwie noce w Novotelu w Warszawie i płaciliśmy 900 zł za dobę. I mieliśmy w sumie zwykły pokój. Wiecie, no dobra, w samym centrum, więc ja rozumiem, że ta cena jest uwarunkowana położeniem i wiesz, jakby no taki jest rynek, tak? Ale no jest to dosyć zaskakujące, bo my na przykład mieliśmy apartament, nie? To, co właśnie wam mówię o tej cenie, to był apartament, że mieliśmy salon, a zresztą muszę o tym nagrać. Salon, kuchnia i sypialnia i łazienka. I korytarz taki duży, więc i salon ogromny, więc pokażę wam może, nie wiem czy w kolejnym odcinku, ale jeszcze właśnie mam vloga z Tajlandii do zmontowania i wam tam mniej więcej pokażę ten apartament, więc naprawdę, wiecie, to był apartament 125 metrów, a tak porównując do... I to też blisko, bardzo blisko centrum, porównując właśnie do tego, że spaliśmy w tym Novotelu w Warszawie za 900 zł, 920 chyba jeden dokładnie za dobę, tak mi się wydaje. No to jest naprawdę drogo, nie? I to bez śniadań. W tym też było bez śniadań, więc nawet nie porównuję. Jak szukacie tańszych wakacji, ale jesteście w stanie zapłacić za przelot, to polecam. Ale na pewno w takiej sytuacji polecam wtedy na jakieś dłuższe wakacje. A najlepiej jeszcze wtedy sobie zobaczyć, wiecie, inne kraje dookoła, no nie? No bo jak już wiesz, lecisz na drugi na drugą stronę świata, no to fajnie, gdybyś miał na przykład, nie wiem, 2-3 tygodnie, żeby sobie dookoła też pozwiedzać, bo myślę, że warto, nie? Jak już wydasz 3000 na samą podróż, no to fajnie by było sobie też dookoła zwiedzić, ale sama Tajlandia myślę, że na 2 tygodnie, my byliśmy tydzień, czy 8 dni byliśmy i powiem wam, że to było za mało, to było naprawdę za mało, żeby wszystko też zobaczyć, ale też mamy tam znajomych, więc też odwiedzaliśmy znajomych. Mieliśmy tam też współpracę z hotelem, nie z tym, o którym mówię, bo właśnie dlatego byliśmy pierwsze 5 dni, 6 dni byliśmy w tym, co wam mówię, w tym apartamencie, a potem mieliśmy współpracę z hotelem i właśnie tam byliśmy w tym hotelu na 2 doby. Więc, ale to już właśnie też tylko pokój, nie był. Dobra, ale głównym tematem dzisiejszym, właśnie a propos pieniędzy i Singapuru, chciałam poruszyć w ogóle temat takiej mini dramy, która jest teraz w Singapurze. Wiem, że takie tematy ludzie lubią, znaczy około dramowe. Może w porównaniu do dramy z dram, co się dzieją w Polsce, to będzie nic, ale Singapur jest ogólnie uznawany za dosyć nudny kraj, w którym za dużo się nie dzieje takich ekscytujących. No tak się mówi i wiecie, jak na przykład w newsach w Polsce gdzieś tam wiecznie jakieś rzeczy złe się dzieją i słucha się każdego dnia bardzo dużo negatywnych rzeczy, no to na przykład w singapurskiej telewizji w mediach mówią na przykład o tym, jak się chmury dzisiaj ułożyły, czy też, no nie wiem, naprawdę, naprawdę takie rzeczy, no jakby mało inwazyjne, nie się dzieją. No czasami jest jakiś wypadek samochodowy, nie zdarza się to często, ale czasami się zdarza i wtedy gdzieś tam jest bardzo o tym głośno się mówi o kilka dni. Albo na przykład ostatnio było w newsach, że wąż wszedł na te kable takie, jak to się mówi, no wiecie, takie w mieście, jak takie duże kable wiszą, no to wszedł na te kable i się zwinął i była analiza ludzi, którzy się znają na wężach, bo to był pyton, tak? Była analiza, dlaczego ten wąż tam wszedł, co nim kierowało i wiecie, pełno artykułów na ten temat. Myślę, że też dzięki temu, że w Singapurze za dużo się nie dzieje, to też ja dzięki mojemu wiralowi byłam wspomniana w każdych mediach w Singapurze, bo też było to coś ciekawego, że biała z Polski mówi z akcentem singapurskim, więc dzięki temu mi się gdzieś tam też udało tutaj zabłysnąć, że tak powiem. No, więc jakieś takie rzeczy, nie, takie rzeczy inne niż codzienność po prostu zawsze pojawiają się w mediach, więc trzeba być ostrożnym, bo nie wiem, wystarczy jakaś głośniejsza kłótnia na ulicy, no to na 100% będzie ktoś, kto to nagra i na 100% będzie ktoś, kto to wyśle, a media będą to, że tak powiem, jadły i opublikowały, bo to będą jedyne rzeczy, które mogą opublikować. Więc tak, ludzie właśnie w takich sytuacjach po prostu jak coś się dzieje, to zawsze nagrywają, żeby w razie co być świadkiem i w razie co wysłać do mediów i mieć satysfakcję.
No a właśnie teraz była kilka dni temu, od kilku dni właściwie trwa, powiedziałabym, taka drama na TikToku o dziewczynie, która wrzuciła unboxing swojej pierwszej luksusowej torebki. I możecie pomyśleć sobie, co poszło nie tak? Dlaczego jest z tego drama? No, dlatego, że torebka, którą ona nazwała luksusową, była z firmy Charles and Keith. Jest to singapurska marka torebek i butów, którą zresztą bardzo lubię i mam też kilka torebek i kilka par butów. I bardzo lubię, bo to jest bardzo dobra jakość i no i bardzo fajne mają modele i są w bardzo dobrych cenach. No i właśnie, teraz się zapytacie, dlaczego powiedziała, że luksusowe? No i właśnie. I to jest temat dzisiejszego odcinka, który chciałam poruszyć, chociaż ten vlog jest dosyć długi, ale drama wyniknęła z tego, że ludzie w komentarzach na tym TikToku zaczęli się z niej naśmiewać, jak ona może tą markę nazywać luksusową. I najbardziej się wybił chyba komentarz, w którym ktoś zapytał, czy ktoś jej powie i wiecie co, to było takie tak niesmaczne. Aha, no i teraz od razu powiem, że ta torebka, którą ona kupiła, kosztowała 80 dolarów singapurskich, czyli razy jakieś 3,30 po aktualnym kursie. No to powiedzmy około 300 zł i no i po prostu wylała się jakaś taka dziwna fala ludzi krytykujących, znaczy krytykujących, właśnie bardziej wyśmiewających, że przecież to nie jest luksusowa marka, że co ona sobie teraz myśli i tak dalej. Ogólnie pamiętam chyba przez pierwszy dzień albo pierwsze 2 dni ten filmik zrobił 4 miliony wyświetleń, więc wiecie, w Singapurze jest 5,7 miliona mieszkańców, to na pewno wyszło poza Singapur, na 100% wyszło poza Singapur. Wywołało to temat do dyskusji taki, że to, co nazywamy luksusowym, jest bardzo indywidualne. I to jest, nie wiem, może dla was to będzie nudny temat, ale ja mam potrzebę jakoś na ten temat się wypowiedzieć, bo uważam, że dla każdego coś innego jest luksusem. Każdy co innego nazwie luksusem, nie? W zależności od tego, w jakiej rodzinie się wychował. No i właśnie ta dziewczyna też później opowiada, że dostała tą torebkę od taty, że no, ich rodzina nie jest zamożna i że na tego typu rzeczy nigdy sobie nie mogła pozwolić i wiecie, tak no poruszała serce, nie? Też tą wypowiedzią, że taka sytuacja jest rodzinna i że oni też tak bardzo doceniają takie rzeczy, że na przykład mogą sobie na to pozwolić i ona na przykład o tej też torebce marzyła i tak dalej. Mam nadzieję, że naprawdę to też dotrze trochę do umysłów Singapurczyków, bo jak mam być szczera, to Singapurczycy bardzo, znaczy jeżeli chodzi o takie środowisko, w którym ja się tutaj jakby pracuję i tak dalej, obracam, no to wiecie, influencerzy, ludzie, którzy mają dostęp do luksusowych rzeczy i bardzo często mam wrażenie, że oni trochę oceniają.
Ludzi na podstawie tego, co noszą. Ale na przykład, co jest dla mnie takie dosyć też dziwne, bo jest wiele osób, które myślą, że ubiorą się w marki od góry do dołu, ale to nie tylko w Singapurze występuje, ja to wiem, ale tutaj teraz opowiadam o Singapurze. Myślą, że ubiorą się od stóp do głów, wiecie, w markowo, a nie do końca na przykład jest to koniec końców stylowe. Jakby stylu nie kupisz, nie? Musisz gdzieś tam mieć jakiś tam taki zmysł albo po prostu zasięgnij pomocy. No ale właśnie dużo osób lubi, tak mam wrażenie, że lubi oceniać na podstawie tego, co człowiek ma ubrane, zapominając o tym, że po pierwsze nie tylko rzeczy od drogich marek są stylowe, bo też są inne, tańsze opcje, które można nosić, które będą stylowe, bo to kwestią jest tego, co z czym połączysz, ale drugie, no i właśnie wydaje mi się, że ten temat jest taki warty takiej refleksji, też indywidualnej, że często też jesteśmy właśnie wszyscy zaślepieni, że o, chciałoby się, wiecie, ja nie mówię, bo ja też mam jakieś tam rzeczy, które są droższe i w sumie nie musiałabym wydać tyle pieniędzy, żeby jakby nie miałam nigdy aż tak silnej potrzeby, żeby mieć tego typu rzeczy, ale też coś takiego jest, że a, kupię sobie, nie? A, raz sobie kupię. I wiesz, jakoś tak, ale na przykład jak mieszkałam w Polsce, to tak totalnie nie miałam, bo też mam wrażenie, że nie czułam takiej presji, a tutaj często mam wrażenie, że też tutaj no dosyć robi ta presja i trzeba jakoś tak być, nie wiem, tak jakby mieć taką prezencję i też no jeżeli idzie się na spotkanie z jakimiś markami luksusowymi, no to dobrze jest jakieś rzeczy wtedy mieć, ale na przykład w życiu nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, że myślę sobie, że skoro ja mam jakąś torebkę za kilka tysięcy, no to już gardzę jakimiś tam rzeczami, które kosztują kilkaset złotych. No nie, no i to jest takie, ja na przykład nie rozumiem, dlaczego ktoś na TikToku, znaczy ja wiem, że na TikToku jest dużo trolli, no nie, ale dzięki właściwie tym może trollom, a może ktoś tak na serio myślał, ludzie, wiesz, jakby poszli trochę po rozum do głowy i się zaczęli rozkminiać, że są ludzie, którzy żyją inaczej, są ludzie, którzy na przykład doceniają małe rzeczy, znaczy, którzy doceniają rzeczy, które dla tych bogaczy byłyby małe, a dla nich są po prostu rzeczami dużymi, na które musieli odkładać, do których, wiecie, dążyli. Zresztą też zacznijmy od tego, że ta dziewczyna ma chyba 17 lat, ta, która tą torebkę dostała i no myślę, że większość nastolatków zaczyna od tego typu torebek, chyba że pochodzi z jakichś bardzo bogatych rodzin.
Więc no, jest to właśnie ostatnio taki najgorętszy temat w Singapurze i wczoraj sprawdzałam, że jest 16 milionów wyświetleń pod tym filmikiem i że firma Charles & Keith zaprosiła ją na kolację, wysłała jej, słuchajcie, torebki, aż jak to mówię, to mam ciarki, bo wysłała jej też torebki i też jakieś restauracje ją zapraszały na jakiś tam ramen, jakieś tam hotpoty, więc teraz ją tutaj w Singapurze po prostu ludzie gdzieś tam obdarowują i dziewczyna korzysta ze swojego czasu i bardzo dobrze i po prostu mega, mega się cieszę, że oni to tak rozegrali, że też szczególnie właśnie, że ta firma, którą ona tak bardzo lubi i na którą torebkę zbierała, znaczy, że tam jej tata zbierał, żeby móc jej kupić, no to no mega to jest takie słodkie i ja sama, wiesz, jak miałam 17, 18, 20, 25, 23 lata, tak samo zbierałam, jak coś chciałam sobie kupić i no i też zawsze się jarałam i to są te momenty, w których właśnie człowiek się jara, że odłożył, nazbierał i ma. A ci tiktokowi komentatorzy chcą jej odebrać tą całą radość tego, że ona w końcu tego dokonała. Ona, wiesz, zrobiła piękny unboxing, widać było, że jest, wiesz, strasznie dumna z tego swojego zakupu i super! Wiecie, ludzie, wiesz, tak lubią mówić jakieś tam rzeczy, że o, rzeczy materialne to są tylko rzeczy materialne, ale to są tak naprawdę jakieś takie symbole, że na przykład dążysz do czegoś, marzysz o czymś i sobie to po prostu kupujesz i jesteś po prostu z tego dumna i jakąkolwiek ma to wartość finansową, nie ma to znaczenia, najważniejsza jest właśnie ta wartość sentymentalna. Jest bardzo dużo ludzi, którzy mają jakieś takie sentymentalne, jakieś ma sentymenty do przedmiotów. I ja teraz nie mówię, że o, teraz trzeba kupować drogo, bo mam do tego sentymenty, absolutnie nie idę w tą stronę, wręcz w odwrotną, że właśnie doceniać jakieś takie rzeczy, nie wiem, też ludzie na przykład lubią gdzieś tam z pokolenia na pokolenie sobie przekazać, to jest takie mega urocze i każdy ma jakieś swoje inne upodobania i pasje i jeżeli ktoś na przykład uważa, że luksusową torebką jest tylko torebka za 20 tysięcy, okej, niech tak myśli, ale niech nie narzuca osobie, dla której luksusem jest wydanie 80 dolarów na torebkę, bo jest to według niej zbędny przedmiot, którego ona nie potrzebuje w życiu takim codziennym, ale jeżeli będzie go miała, to jej życie będzie po prostu, nie wiem, przyjemniejsze, jej życie będzie się czuła bardziej spełniona, będzie z siebie zadowolona. Cokolwiek będzie czuła, to jest tylko jej uczucie i kurde... Fajna jest ta dyskusja, podoba mi się to, że ludzie na ten temat dyskutują, ale nadal mnie frustruje to, bo jestem pewna, że jest masa ludzi, którzy właśnie w ten sposób myślą, że dlaczego ktoś się tym jara, jak to jest takie tanie. I to jest, no nie wiem, bo ja na przykład pamiętam, jak dostałam pierwszą paczkę z Charles & Keith, to też było zaraz po tym, jak właśnie w Singapurze gdzieś tam się wybiłam. No i mega się jarałam torebką od nich, moją pierwszą i potem też wysłali mi na urodziny prezent i no nie wiem, ja się na przykład takich rzeczy jaram, bo dla mnie na przykład to, że ktoś pomyślał, żeby mi coś wysłać tak, wiesz, bezinteresownie, bo to nie była współpraca, tylko po prostu tak, żeby, wiecie, żeby mnie sprawić mi radość. Wiadomo, zawsze te firmy liczą, że gdzieś tam, wiadomo, będzie jakieś udostępnienie czy coś, ale to było czysto Nie było napisane i proszę, 3 Instastory, 2 posty czy coś. Nie. Po prostu napisali, że chcieliby mi wysłać prezent i mi go wysłali. I właśnie teraz ostatnio też mi wysłali takie mini torebeczki, pokazywałam na Instastory. No mega, mega lubię tą markę i jak kiedykolwiek, kiedyś będziecie mieli okazję gdzieś złapać ten sklep, nie wiem, w jakich krajach ta firma jeszcze jest, ale naprawdę jakościowo są rzeczy super i te torebki będziecie naprawdę mieli przez długi, długi, długi czas. Więc moi drodzy, myślę, że to by było na tyle. Nie wiem, czy przekazałam w ogóle to, co chciałam przekazać, bo trochę się pogubiłam w tym, co mówię, <laughs> jak zawsze. Ale miło było mi was widzieć. Chciałam zrobić makijaż, ale ostatecznie mam tylko soczewki, nieuczesane włosy i moją kawkę. Ale zmontuję ten odcinek, wrzucę jeszcze zanim pójdę na obiad z teściową. I potem jeszcze będziemy wieczorem nagrywać, więc życzę wam miłej niedzieli, moi drodzy. Napiszcie w komentarzu, co chcielibyście zobaczyć w kolejnym odcinku. Jeżeli macie do mnie jakieś pytanka, to zadajcie mi pytanka, może jakieś Q&A zrobię, jeżeli zbiorę te pytanka wszystkie w jedno, więc za jakiś czas mogłoby być właśnie jakieś Q&A. Moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku. Buziaczki, pa!